Hej Sol Sul, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Akwamaryna, to mój kanał, zapraszam do oglądania, bo będzie grubo. Postanowiłam złapać się za challenge Ugly to Beauty z tą różnicą, że ja nie wybiorę do tego zadania simki, tylko sima i dodatkowo nie ograniczę się do trybu w kasie, bo uważam to za nudne. Wyeliminujemy nieatrakcyjne geny w rozgrywce. Nasz sim będzie musiał zapoznać się z jakąś fajną babeczką, następnie spłodzić jej dzidziusia i jeżeli dzidzia nie będzie wyglądała normalnie, to powtórzymy tę czynność, tylko tym razem to dzieciaczek będzie szukać swojej drugiej połówki, oczywiście już jako dorosły. Będziemy to robić tak do skutku, aby wyeliminować te nieatrakcyjne cechy wyglądu z danej rodziny, choćby to faktycznie miało trwać przez kilka pokoleń. Ale muszę wam jeszcze o czymś powiedzieć, jest tutaj jedno małe utrudnienie. Dowiecie się oczywiście jakie, oglądając mój odcinek. Lecimy z tematem. Dobra kochani, to jest Stasiu. Stasiu generalnie nazywa się Nieładny, tak przynajmniej ma na nazwisko. Dom to nie jest dom, który ja budowałam, to jest dom z dodatku Psy i Koty. Tak wygląda w środku. Też nad jego wnętrzem nie panowałam ja. Ja po prostu tylko dostawiłam cztery łóżka, łóżko tutaj dla naszego głównego bohatera. Łazienkę poprawiłam, żeby była bardziej wygodna. A za dół ja nie odpowiadam. Oczywiście tylko przyznaję się bez bicia, że dodałam stół, jeżeli chodzi o jadalnię i zmieniłam po prostu kolor szafek w kuchni. Więcej rzeczy naprawdę nie robiłam i robić nie mam zamiaru. Ten dom nie służy nam po to, żeby się tutaj w nim bawić i długo grać, tylko po prostu przeżyjmy ten challenge razem. Wy jeszcze nie wiecie, ja już wiem, jakie utrudnienie będzie tutaj dla nas się szykowało. Na pewno nie będzie łatwo, jeżeli chodzi o pierwsze pokolenie. Stasiu, przywitaj się ze wszystkimi. No, no nie jest to najpiękniejszy facet na świecie, ale my się tym nie będziemy przejmować. Zaszalejemy troszkę. Okej, jest godzina dziewiąta rano, okolica piękna, hmm, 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 wszystko okej. O, jedzie samochód. I kurzy za sobą. A na ulicy już nie kurzy. Krówki. Jeżeli chodzi o Stasia, to wybierzemy się z nim do miejsca, gdzie wybierają się tylko dorośli simowie. Jeżeli ktoś jeszcze nie wie, o co mi chodzi, to powiem wprost. Do Bara Bara Klubu. Tak, moi drodzy, w Bara Bara Clubie się dzisiaj zabawimy. Nie wiem jak wy, ale ja generalnie na porę dnia w Simsach tak średnio zwracam uwagę. Zwracam, ale nie jest to jakby najważniejsza rzecz. Jeżeli mam ochotę iść Simem o dziesiątej do klubu, to po prostu idę. A jeżeli mam ochotę iść o drugiej w nocy też do klubu, to też pójdę. <laughs> Także tak to wygląda. Pokażę wam, jak wygląda mój Woohoo Fancy Club. On oczywiście widnieje w mojej galerii, jeżeli będziecie chcieli, to możecie go sobie pobrać. Oczywiście zrobię pauzę, żeby tutaj rozgrywka nam się nie toczyła. Przede wszystkim nie jest to jakiś e, szczyt rewelacji. Wiem, że są o wiele, wiele lepsze te kluby i tak dalej, także mam jakby tego świadomość.
Wcale nie musicie mi tego pisać, że co za brzydki budynek, bo wiem, że brzydki, bo on miał tak trochę brzydko wyglądać. Miał wyglądać tak niepozornie, trochę jak taka właśnie, powiedzmy, nieudolna galeria mała, coś w tym stylu. I została ona po prostu przetworzona na Bara Bara Club, czyli po angielsku Woohoo Fancy Club, tak sobie go nazwałam, ale oczywiście ja będę mówić pewnie na przemian Bara Bara, Woohoo i tak dalej, żeby po prostu nie było nudno i żeby unikać powtórzeń. Mam nadzieję, że nadążycie. Tak to wygląda w środku. Pokażę wam to wszystko w trybie budowania, dlatego że będzie mi wygodniej operować. Mamy tutaj takie małe pokoiki, małe, duże, średnie, tak powiedzmy. Niektóre pokoje są zrobione troszkę w formie jakby lustrzanego odbicia, coś w tym stylu, ale nie są tak do końca lustrzanym odbiciem. Mniej więcej je gdzieś tam upodobniałam do siebie, czy jeżeli chodzi o wykładzinę, czy jeżeli chodzi po prostu o elementy dekoracyjne. Jestem zadowolona z tego. Ja nie należę do osób, które mają w swojej grze Wicked Whims, modyfikację, która bardzo urealnia Bara-Bara dla simów. Ja jestem bardziej z tych takich, wiecie, grzeczniejszych, skromniejszych, jeżeli chodzi o tego typu rozgrywkę. Tak mniej więcej wyglądają te moje pokoje. Jest bardzo różowo, jest bardzo intensywnie, jeżeli chodzi o kolory. No i przede wszystkim jest naprawdę zabawnie, jak się tutaj już po prostu jest. Nie będę wam tutaj nie wiadomo jak dużo zdradzać. Trzeba to po prostu samemu przeżyć. Więc jeżeli będziecie chcieli wpaść do mnie tutaj do galerii i pobrać sobie, to bardzo proszę, zachęcam was, bo faktycznie to ta parcela robi największą furorę u mnie w galerii. Dół klubu wygląda dokładnie w taki sposób. Trochę zwariowane to wszystko jest, bo za rurę do pole dance'u robi nam tutaj maszt. Tu mamy oczywiście D J-kę, to chyba wszyscy widzą. Mamy dwa bary, fajnie sobie tutaj one funkcjonują, jak przychodzą miksolodzy. Maszyna do baniek musi być w takim miejscu, wydaje mi się, że to jest po prostu must have. No i co? W piwnicy też coś mamy. Mamy sauny, no i różnego rodzaju dzieła, które gdzieś tam podkreślają charakter jakby tego miejsca. Także tak to właśnie wygląda. Tu mamy też prysznicę i oczywiście toaleta. Prysznice i wszystkie inne elementy, które tutaj są dodane, są faktycznie tak dodane, żeby opcja Bara-Bara była w nich dostępna. To są wszystkie miejsca, gdzie simowie mogą oddać się rozkoszy, łącznie z krzakiem. Także tak właśnie zaprojektowałam swoje Woohoo Fancy Club. Jeżeli wam się podoba, to zapraszam. A teraz przechodzimy do rozgrywki, dlatego że musimy naszemu Stasiowi pięknemu znaleźć jakąś partnerkę, jakąś fajną dziewczyneczkę, którą weźmie on w obroty i mam nadzieję, że spłodzi jej dzidziusia. I ja czekam na tą jedną osobę. To jest bardzo specyficzna osoba. Ciężko będzie jej nie zauważyć w tłumie, także no zobaczymy, czy przyjdzie. Będziemy ją tutaj obserwować, będziemy jej wyszukiwać. Chciałam jeszcze jedną rzecz powiedzieć, że ta parcela ma ustawioną przeze mnie opcję, że w tym miejscu ubrania nie są konieczne. Także nie zdziwcie się, jak będzie tutaj przesyt tej nagości. Oczywiście ja mam cenzurę, więc nikogo nie powinno to urazić, ale no wygląda to czasami co najmniej komicznie. Dobra, czekamy na naszego kopciuszka.
Czy ona przyjdzie? Jestem ciekawa, bo jak nie, to będziemy musieli tutaj wrócić, a ja już się trochę nagadałam i chciałabym już mieć to z głowy, wiecie, nie? To pierwsze zapoznanie, miłość i w ogóle. Dobra, nieważne. Musimy sobie radzić i musimy po prostu sobie na tą naszą simkę, piękną księżniczkę poczekać. Bo jest specjalnie ona dodana właśnie pod naszego bohatera. Kurczę, czekam na tą simkę i szanse mi coraz bardziej spadają, że ona przyjdzie. Chyba nie dzisiaj. Chyba dzisiaj nie będzie z tego żadnej miłości. Ja bym chciała już naszego kopciuszka, kurczę, no. Jest! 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 Przyszła! Słuchajcie, ale ekstra! I poszła. O, mówiłam, że nie będzie łatwo. <laughs> Nasza księżniczka. Romantyczna. Od razu, od razu. Gadka na podryw. Tyle żeśmy na ciebie czekali, że z grubej rury lecimy z tematem. Odważna gadka na podryw. Ej, gdzie ona poszła? Gdzie ona poszła? Zadzwoń po nią. Jak śpi? Co, że śpi? Dopiero co wyszła z imprezy, a ona już śpi. No nie. Słuchajcie, musimy skipnąć znowu jeden dzień. No przecież to jest masakra. Resetuj obiekt. Podejdź najlepiej tutaj. Jeju, to faktycznie kobieta, na którą trzeba czekać. Straszne rzeczy się tutaj dzieją. Ta nasza miłość yy, naszego życia każe naprawdę na siebie bardzo mocno czekać. A gdzie ona chce iść? Tak, nie ma sprawy. Elegancki klub Orchidea. Nie ma, nie ma szans. Zostajemy tu. Zaproś do spędzenia czasu na tej parceli. Tak się rodzi miłość. Tak się rodzi miłość. Tak, pójdę z tobą na randkę. Nie dziękuję. Ale dlaczego nie chcesz przyjść tutaj? Idziemy do naszej piękności. Chłopie, szybciutko, bo to wiesz, twoja żona będzie. O, to było bardzo słodkie. A pani nie za dobrze tutaj? <laughs> Okej. No tutaj musi pójść ostra bajera. Flirtuj, gadka na podryw, cokolwiek. Pochwal wygląd. Obydwoje jesteście niestety, ale szpetni. Wyznaj zauroczenie. O, są cudowni. Trochę szczytuję, nie chcę, żeby za szybko poszła, więc zmodyfikuję jej potrzeby, uszczęśliwię ją. Mm, co za kociak. Jak masz zamiar nam psuć humor, to idź sobie stąd. Okej, wszyscy są nago. No większość. Wręcz róże. Dobra, zmieńcie może temat, zmieńcie może otoczenie, wręczcie sobie róże. Romantyczne, obejmij, ucałuj dłonie. <laughs> Jej się to podoba. Flirtuj. Wyznaj zauroczenie. Poślij pocałunek. Tak powolutku, powolutku i do celu. I wtedy pocałujemy się po raz pierwszy. O ile oczywiście Krysia się pozwoli pocałować. Krysia się dała pocałować. Jej, jest sukces. Okej, może to nie jest miłość od pierwszego wejrzenia, ale bardzo długo wyczekiwana. Dobra, i Krysia chyba idzie do sauny. Krysiu, ty chyba nie wiesz, że tam na ciebie czeka, wiesz, samiec twojego życia. No już, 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 kochana. Dobra, okej. Jak ona tutaj przyjdzie, to Krysia. Krysiu, co jest ważniejsze?
Krysia jest po prostu cudownym kopciuszkiem. Zwinęła się z imprezy przed północą. Krysia śpi. Niesamowita jest ta Krysia. Do niej tak trudno się dostać. Wiecie co, naprawdę, ja nic nie chcę mówić, ale nie dość, że nie jest jakąś najpiękniejszą kobietą na świecie, no bo z tym nosem i tak dalej to po prostu trochę nie oszukujmy się. No jest tak zamknięta na to wszystko. Dobra, mamy dzień następny, on już w tym klubie po prostu jest piąty dzień. Zaprosi Krysię. Mam nadzieję, że Krysia przyjdzie. Krysia śpi o osiemnastej. To jest niesamowite. <laughs> Co za Krysia? Nie, co za Krysia. Masz tu przyjść, nie interesuje mnie, że śpisz. Rusz się tu, kobieto. Krysia zaraz tu będzie. No i to ja rozumiem. To ja rozumiem. Proszę bardzo. Postaraj się tutaj o to, żeby było miło. Krysia zmęczona życiem, niedostępna. Co to jest w ogóle za kobieta? Dobrze, mamy Krysię. W końcu. Gdzie ona idzie? Dobra, przyszła Krysia. Znowu. Jest niesamowite. Z tej Krysi to naprawdę niezła agentka. Wiecie co? Zrobimy sobie tutaj barabara. A czemu nie? Ten klub jest od tego, po co zwlekać, po co czekać. Stawiam, że pójdą do pierwszego pokoju. Tutaj zazwyczaj <laughs> wszyscy idą. Jest, jak miło wybrali inny pokój. To jest naprawdę miłe zdziwienie. Stasiu będzie po raz pierwszy figlować? Mm-hmm, kochany. Ale Krysia chyba też. A poprawimy ci troszkę potrzeby, mój drogi, bo to nie jest najistotniejszy element naszego challenge'u. Dobra, a ja mam jeszcze propozycję. Zanim tutaj, wiesz, cokolwiek się jeszcze wydarzy, poproś, aby została twoją współlokatorką. Ale Krysia, moment, Krysia, poczekaj. Dobra, ja chyba po prostu zrobię taki myk, że dodam ją do rodziny standardową metodą. Barabara, postaraj się o dziecko z simką Krysia. Niech będzie. Gdzie jest Krysia? Dobra, oni sobie idą do góry. Co ona robi? To jest jakiś nowy taniec? A tu się kręci miłość. Boże, jakie przejścia. <laughs> Dobra, zaraz zobaczymy, czy Krysia będzie w ciąży. Krysia, gdzie idziesz? Nie idź do domu. Krysia, no co ty? Potrzebuję cię, żebyś zrobiła test ciążowy. Krysiu, moja droga, siądziesz sobie w tej śmiesznej toalecie i wykonasz test. Jej! Krysia jest za dwoje! <laughs> Słuchajcie, mamy to, ale ekstra. To teraz, żeby troszkę odpuścić ten nasz entuzjazm, idziemy obydwoje do domu. Tak, tak, oczywiście. Przekaż dobrą nowinę. O, ktoś tu się kąpie. Kąpiel błotna, no kochana.
<laughs> Niewzruszona. Idziemy w takim razie do domu. Nasi simowie lecą na waleta. Gdzie jest Stasiu? Stasiu, gdzie jesteś? Stasiu goły na kanapie. A Krysia, proszę bardzo, do ciebie zaraz dołączy. No, ja wiem, że skromne jest to mieszkanko, ale tak jak mówiłam, już nie o to chodzi, żeby tutaj było jakoś pięknie. Tutaj się po prostu będzie działała misja. To jest, to jest challenge, słuchajcie, moi drodzy. Żeby z tych dwóch ogrów, niestety, ale po prostu zrobić coś pięknego. To będzie na pewno rozgrywka wielopokoleniowa, <laughs> coś tak czuję. Ale postaram się to zrobić tak naprawdę jak najszybciej. Nie będę jakoś tutaj specjalnie przedłużała tego wszystkiego. Wydaje mi się, że załatwię sprawę M C Command Center, czyli ciąża, etap ciąży. Nie patrzyłam, nie wiem ile będzie dzieci, nie wiem nic. Nic nie podglądam. Zaczął się poród. Chcę, żeby to była dla mnie niespodzianka. Wiem, gdzie nie mam patrzeć. Są skurcze. Coś tam jakieś skurcze były, ale trochę jakby niewzruszona. No dobra. Poród za trzy godziny. Hmm, hmm, hmm. Jeśli w pojedynkę dołącz. Niech to będzie jakaś taka powiedzmy bardziej rodzinna impreza, ten poród Krysi. Dobra. Stasiu już zaczyna panikować. Ja potrzebuję, żeby Krysia tutaj przytomnie zgłosiła się do recepcji. Wszystko się działo w walentynki. No proszę, jak miło. Patrzcie, no to po prostu było ich święto. Krysia idzie rodzić. Krysia idzie rodzić. Krysiu, pójdziesz po, po, po rodzić, prawda? Dobra, ja zrobię teraz coś nietypowego. Przeteleportuję tutaj tatuśka. Krysia idzie na porodówkę. Krysia idzie na porodówkę. Chcę mieć ten moment uwi- u- uwieczniony. Krysia idzie na porodówę i Krysia się kładzie i teraz czekamy na lekarza. Ej, ściany. Dobra, Krysia gotowa. Podejdź tutaj tak, żebyś wszystko ładnie widział. Tak, ty obserwuj, bo tutaj będzie teraz cud narodzin się dział. Krysia dowiedziała się, że Singoru pracuje jako chirurg w miejscu o nazwie Centrum Leczenia Moja Choroba. Uuu, mamy Dzidzi! Niesamowite są te animacje. Niesamowite. No tak, tak, tak. I mamy chłopca! Krysia właśnie urodziła synka. Maluszek potrzebuje imienia. No to tak, Stasiu jest razem z Krysią, to Dzidzi będzie miało na imię Piotr. Dobra, niech będzie Piotr. Dobra, zrobimy po prostu po ojcu jemu to nazwisko, bo prędzej czy później oczywiście oni się pobiorą. Ojej, jest zielone! No tak. Dziwne by było, gdyby było bielutkie. Dobra, wszyscy tu zebrani, bardzo was proszę, żebyście poszli do domu. Mieliśmy fajną rodzinną imprezę. Pojawił się Dzidziuś, mały Piotruś. Piotruś też zielony. Jestem ciekawa, jaki Piotruś będzie miał defekt twarzy. No bo nie oszukujmy się, ale to, co zostało po prostu zrobione tym simom, to jest tragedia. Oczywiście chciałam tutaj zaznaczyć, że Stasia ja zrobiłam, ale Krysia to jest z galerii, nasza gwiazda. Proszę tutaj bez pretensji, to nie ja ich tak po prostu uszkodziłam. Burza jest Krysia, podejdź tutaj. Wszystko się będzie odbywać na parterze, bo ja nie mam zamiaru latać po tych schodach. Nie będę chciała się bawić w małe bobo na parceli, bo to będzie za długo trwało. Postarzymy małego dzidziusia.
Będzie niezależny. Ojej, co tutaj wyszło? No pokaż mi go, no, Krysia. Młody jest blondynem? Co tu się stało? Dlaczego on jest blondynem? Jakim cudem? Ten na zielono, ta na czerwono, a ten blondyn? O co tu chodzi? Dlaczego płaczesz? Dobra, bo on mnie rozbraja. Ledwo co umie chodzić. Dlaczego on jest blondynem? Nie rozumiem. Ale mały ma też taki brzuch jak oni. <laughs> Co tu się stało? Dlaczego on jest blondyn? Dobra, dobra, koniec tego dobrego. Nie ma tak. Krysia, idziesz tu, ugotujesz w takim razie tort. Tak się nie bawimy. Co? Nie! O rany. Ojej, ojej. No tego... O rany. Nie, nie, no tego to się nie spodziewałam. Co tu się wydarzyło? On jest oszołomiony. Chłopie. Idź się wykąp. Ja już zapomniałam, wiecie, jak te pioruny faktycznie trzaskają na lewo i na prawo, bo ja sobie to na dłuższy okres czasu wyłączyłam, bo właśnie to się tak kończyło, że moi simowie po prostu dostawali tymi piorunami i za dużo mnie to po prostu czasami też kosztowało pieniędzy, bo musiałam co chwilę wymieniać albo jakieś grille na zewnątrz, albo jakieś inne dekoracje i tak stwierdziłam, że nie, wyłączę tą opcję. I teraz tak, zrobimy młodemu urodziny. Pomóż zdmuchnąć świeczki temu małemu. Piotruś, chodź, zobaczymy, co z ciebie wyrośnie. A pff, pewnie. Co my tu mamy? W takim razie, kochany, będziesz jak swój ojciec, też będziesz śmiały. Tak, bo ojciec ma cechę śmiały. Po co te okulary? No dobra, on już i tak wygląda mniej niż ogr. A co, co? Tutaj jakaś złośliwość się wrodziła? No przestań. Chyba nie będziesz ojca zaczepiać.
Tarba eight. Yeah, Maharaja.
O wow. Ja też czułam jej oddech. <laughs> No dobra, no to już nie będziemy tacy. Zrobimy z nich małżeństwo. Dobra, planuj wesele, weź cichutki ślub, proszę bardzo, załatwione. Wiem, że to może mało romantyczne, ale to dalej nie jest, o, to dalej nie jest jakby celem tego challenge'u.
Twanagabish. Flabba. Zabalono. Hey.
<laughs>
Shun.
No jakie to romantyczne. O, aż nogi miękną. No dobra. O, buzi, buzi, tak.
Orf Sapara. Shara. Senabula Kitan.
Terp Sibali.
Hmm, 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 hmm.
Oh, hey.
To dobra, jesteśmy, moi drodzy, po ceremonii. Mamy piękne dziecko. W takim razie nie pozostaje nam nic innego, jak życzyć szczęścia Stasiowi i Krysi i zająć się teraz naszym młodym, pięknym brzdącem. Teraz w takim razie weźmiemy sobie tort z lodówki i trochę naszego tutaj młodzieniaszka postarzymy. Postaw świeczki urodzinowe. Tak. I będziesz dmuchać świeczki, żebyś był troszkę starszy. Nie będziesz odrabiać tej pracy domowej. Śmiały i porywczy, tak samo jak tata. I zrobimy ci, że chcesz być nieuleczalnym romantykiem, tak samo jak ojciec. Ojej, tutaj coś się wydarzyło, no.
Allegra Segura.
Jakim cudem? Takim był chudym, ładnym dzieckiem. On prawie w ogóle nic nie zjadł w swoim życiu i on nagle tak wygląda. No dobra, no dobra, okej. Ojeju, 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 dobra, dobra. Dzieci oszczędzili, ale już dorosłych, e, przepraszam, nastolatków. Dodaj świeczki urodzinowe, jeszcze raz w takim razie. I jeszcze raz zdmuchniesz te świeczki, bo zaraz zobaczymy cię w okazałości całkowitej. Trzecia cecha to będzie romantyk. Tak samo jak ojciec. Niedaleko pada jabłko od jabłoni. Okej, prawie nie ma w ogóle różnicy, ale ja zaraz się temu wszystkiemu przyjrzę, bo jednak coś czuję, że chyba broda została bardziej wysunięta do przodu. Okej, co my tu mamy? Oj, zdecydowanie, oj, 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 <laughs> zdecydowanie tam broda poszła bardziej do przodu. To wygląda dosłownie jak szuflada. Eee... No dobra, nie będzie łatwo. No dobra, ja wiedziałam, na co się pisze, że to będzie na pewno rozrywka wielopokoleniowa, także jest super. A to ty masz takie oczy, chłopie! Eee, jesteś jeszcze gorszy chyba niż rodzice. <laughs> Nie, no nie jest. Wygląda troszkę lepiej, ale no powiem wam obiektywnie, że nie podoba mi się jego fryzura. Ja nie lubię takiego typu fryzur, ale oczy to po prostu ma tak fatalne. To są jego oczy. Broda jak szuflada, nos szpiczasty, a oczy to po prostu tragedia totalna. Dobra, nie będziemy więcej na niego patrzeć, bo będzie nam się śnił po nocach, a tego byśmy nie chcieli. W takim razie, skoro tutaj już mamy w pełni dorosłego i dojrzałego mężczyznę, to pod drzwi nam przyszła jakaś piękna kobietka. Będziesz idealna. Zaprzyjaźnijmy się z nią. Ona jest nie swoja? Penny Pias. Ona chyba jednak kogoś ma.
Tak mi się wydaje, że ona ma... Zapytaj od razu, czy jest w związku. Wydaje mi się, że ona jednak ma partnera, więc do zajętych simek miejmy honor i po prostu nie startujmy. Dowiedziała się, że jest singlem. Okej, Penny, jesteś singlem, ale trzeba... Gadka na podryw. Pogadamy sobie z nią. Już są flirty? O, Penny. Będziemy teraz flirtować. Ty jeszcze nie wiesz, co ciebie czeka, a ja ci powiem, że tu będzie magia, nie? Poślij pocałunek. My tu lecimy z grubej rury. Tu nie ma co się bawić. Prowizoryczna sypialnia dla Piotrusia już została stworzona. Tu chodzi, wiecie, tylko o to, żeby po prostu oni mieli jak spać i, i tyle. Ona jest romantyczką. Stary, po, to tak samo jak ty. Romantyczne, całuj od razu. Matka, zepsułaś toaletę. O. Od razu z grubej rury postaramy się o dziecko. O, jak ona ładnie jest ubrana na noc. Co oni robią co chwilę, te psikusy, no? No to jest szalone. Po co ona to robi? Tylko psują sobie tą całą toaletę, no. Idzie sobie Penny zrobić test ciążowy. Bo jestem teraz ciekawa, czy to przypadkiem nie wybuchnie na nią w momencie, kiedy ona będzie robić test ciążowy. No ale dobra. Jej! Mamy kolejną simkę w ciąży i jest nią Penny. Penny już ma duży brzuch, to jest niesamowite. A powiesz mu o tym, że jesteś w ciąży? W kuchni, tak? No to tak, moi drodzy, będziecie teraz mężem i żoną. No nie zostawię was w takiej sytuacji. Nic tutaj się nie dzieje na kocią łapę. Dobra, możemy się oświadczyć. Pytanie tylko, czy Penny przyjmie nasze oświadczyny. O, chyba ten moment nastąpił.
Left Obi.
Ta jego broda. <laughs> Straszna jest. Ewidentnie szuflada. O. Penny, że tak powiem, w dobre drzwi zapukałaś, tu otworzyła ci się miłość. <laughs> Ha, ha, ha. No dobra, no to teraz jak już mamy wszystko tutaj ustalone, to nic innego nas nie czeka jak cichy ślub z simką o imieniu Penny. No powiem wam tak szczerze, że jestem ciekawa, co z tej dwójki wyskoczy, bo Penny jest bardzo ładna i widać, że jest bardzo symetryczna. No nasz Piotruś niestety, ale symetryczny w ogóle nie jest. Ma szufladę zamiast brody i igły zamiast nosa. O uszach i, i całej reszcie, jak kolor skóry, też już nawet nie ma co wspominać, bo to widać gołym okiem. Ale Penny faktycznie bardzo mocno nadrabia to wszystko. Mm.
Okej. No tak. Jezus, jak to dziwnie wygląda, jak on tą brodą ją przytulał. <laughs> Nie ma co męczyć dłużej kobitki. Weźmiemy ją tutaj, od razu ogarniemy. Jeżeli chodzi, nie patrzę, jeżeli chodzi o ciążę, naprawdę nie widzę, napara, naprawdę nie widzę. Wiem, gdzie klikać, żeby nie podglądać. Nie mam pojęcia, co się urodzi. Dalej nie patrzę. Zaczął się poród, okej, wyłączam. Czy my pójdziemy do szpitala? Wiecie co, mówiłam, że nie będziemy szli do tego szpitala, ale jednak chcę to zrobić, bo tutaj rodzi już inna simka i chcę po prostu poczuć ten klimat. Pójdziemy z ojcem do tego szpitala. Ej, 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 moment, moment, moment. Co tu się stało? Teleportuj się tutaj. Penny idzie na porodówę. Podejdź tu. I podejdź tu. Okej. A co? O, a ta wejdzie tam. O kurka wodna, tak. No nie, teleportuj się tutaj. Dobra, podejdź tu. Ale ja ich poustawiałam wszystkich, co? Mamy to. Mamy to. Doktor poszedł na skróty. Gratulacje, to chłopiec, imię Adam. Dobra, niech będzie. Adam nieładny. Okej. To dziewczynka? O rany, ale fajnie! Rzadko mi się to zdarza w grze. Dobra, no to będzie miała na imię Kinga. Nieładna. Dobra. O Jezu, czy to, już, czy to koniec, czy będą jeszcze jakieś dzieci? Dobra, koniec. No dobra, mamy jedno zielone, a drugie jest bialutkie. Dobra, przenosimy się w takim razie z powrotem na naszą parcelę. Dobra, mamy dzieciaczki. I teraz w takim razie poprosimy Penny, żeby postarzyła jednego i postarzyła drugiego. Przyspieszymy ten proces, bo one już krzyczą, one już płaczą. Młody. Wyglądasz całkiem dobrze. Dobra, słuchajcie, jeszcze tak w ogóle dla urozmaicenia tego wszystkiego, bo to jest po prostu istne szaleństwo. Zrobimy tak. Tutaj jest akt urodzenia naszego yy, <laughs> przepięknego Piotrusia. Tu są akty urodzenia naszych kolejnych dzieci. Chociaż jak tak na to patrzę, szkoda, że ten akt urodzenia nie jest podpisany, bo szczerze mówiąc nie wiem, który należy do którego, a one są dosłownie takie same. No dobra, proszę, żebyś postarzyła.
Niezależna. No, że tak powiem, Kinia nie jest <laughs> najpiękniejsza. No niestety, to jest, to jest proces kilkuetapowy. Kinia ma brodę po ojcu, a nasz zielony malec, a on ma już ładną brodę. No, powiem wam tak, gdyby Kinia była zielona i miała tą wysuniętą brodę, no to ja rozumiem, byłaby całą po prostu córeczką tatusia. A gdyby młody Adam był białego koloru i nie miał takiego czegoś ze zębami, to byłby faktycznie po prostu synkiem mamusi. No ale że my tutaj dostaliśmy na opak, to musimy sobie radzić dalej. Teraz mam dylemat, bo powiem wam obiektywnie, że nie wiem, kim się zająć, bo nie planowałam mieć tutaj dwojaczków. Chyba będę musiała jednego i drugiego ogarnąć, jeżeli chodzi o rodzinę. No nie chciałam tak, no. <laughs> No ale dobra, no, trzeba tak będzie zrobić. Ale to już nie w tym odcinku, tylko następnym. Rozgrywka zajęła mi kilka godzin, po zmontowaniu na szczęście niecałą godzinę. Podzieliłam to na dwa odcinki dla wygody waszego oglądania. Nie chciałam was zanudzić i postanowiłam podzielić to na dwa filmiki publikowane dzień po dniu. Będzie mi bardzo miło, jak zasubskrybujecie mój kanał i zostawicie łapkę w górę. Jeśli podoba wam się tego typu format na moim kanale, w komentarzu możecie napisać mi propozycję następnego challenge'u. Wpadajcie na mojego Instagrama oraz do mojej simowej galerii. Drugi odcinek już jutro. Ode mnie to wszystko. Trzymajcie się cieplutko. Na razie, cześć, pa.
Like secret language, speaking in tongues. Snake like tongue tied, you on the run. Tribal dancing, I don't know what you are, you are, you are, you are. Summer floating over my heart. We're both dancing over the dark side. I don't, I don't, I don't know who you are, you are, you are, you are.